Dzień dobry. Nie wiem, czy jak nauczyciele pracują w szkole, podobnie jak ja, tak wykorzystują swoje okienka na to, żeby wrócić na chwilę do domu, jeśli blisko mieszkają, żeby prasować. Słuchajcie, właśnie tak sobie postanowiłem nadrobić prasowanie, a teraz trafiliście na taki moment, że prasuję moją jedną z dwóch ulubionych hospicyjnych koszulek fioletowych. Opowiem Wam pewną anegdotkę z tą koszulką. Za chwilę ją odwrócę na prawą stronę, jak ją wyprasuję. Słuchajcie, jak w grudniu, pod koniec grudnia wylądowałem na sorze z moim szalejącym żołądkiem, no to wiadomo, jak jest na sorze. Duża nerwowa, duża kolejka, lekarze się śpieszą, nie ma się co dziwić, ciężka robota jeszcze w takim czasie poświąteczno-przednoworocznym. I pan doktor, który mnie badał, był dosyć taki, no taki był zdenerwowany, opryskliwy, ale badał mnie, był sumienny w swojej robocie i chwała mu za to. Bardzo się zdziwiłem, jak w pewnym momencie, słuchajcie, a zaraz znajdę drugą, będę prasował drugą, żeby opowiadać, jak w pewnym momencie zmienił w ogóle do mnie jakoś nastawienie. Takie miałem wrażenie, że, że ten facet zaczyna mówić do mnie milej. Wtedy nie wiedziałem, o co chodzi, dopiero jak wyszedłem na korytarz z kroplówą, to się zorientowałem, że w międzyczasie zdjąłem swój dres, a pod dresem miałem koszulkę właśnie tę fioletową z hasłami hospicyjnymi. Zaraz ją Wam pokażę. A to są hasła typu czułość, delikatność, to wszystko, co potrzebne do opieki nad chorym. No i oczywiście logo Puckiego Hospicjum. Dopiero to wszystko sobie pokojarzyłem, tak jak mówię, po całym tym badaniu. Ale tak sobie pomyślałem, jej, na hospicjum ugrałem miłego lekarza. <laughs> E, oczywiście to anegdotka i, i tak jak powiedziałem, bardzo rozumiem tego pana doktora, ale może to jest tak, że czasami potrzebujemy takiego impulsu do tego, żeby być lepszym dla drugiego, y, który nam po prostu uświadomi, że my wszyscy jesteśmy po prostu ludźmi, jesteśmy słabi. Y, już ją odwracam. Widzicie, i to jest, to jest moja, to jest, to jest druga, druga. Niektórzy mówią, że ciągle chodzę w tej samej, ale nie. O, tak jest z jednej strony, słuchajcie. Blisko i zaufanie. A tak jest z drugiej strony. W sumie, w sumie jest to samo, z przodu i z tyłu. Ale bardzo je lubię i jestem z nich dumny, że mogę je nosić.
Tak przy okazji to chciałem zaprosić, dlatego nagrywam ten film, to taki podstęp. Wprawdzie mnie nie widać, ale to nie jest najważniejsze. Chciałem zaprosić wszystkich studentów medycyny na kolejny Areopag do Puckiego Hospicjum. To jest takie wydarzenie, gdzie młodzi studenci właśnie uczą się tego kontaktu z człowiekiem chorym, o tym, jak mówić człowiekowi choremu o jego chorobie, jak się z nim komunikować, jak być dla niego dobrym. To wszystko można się, tego wszystkiego można się nauczyć na Areopagu etycznym w Puckim Hospicjum, które już po raz kolejny, szczerze mówiąc nie pamiętam który, organizuje taki Areopag. To jest takie wydarzenie, gdzie studenci przyjeżdżają i razem z aktorami uczą się tego. Więc bardzo serdecznie Wam to polecam i proszę zajrzyjcie do opisu tego filmu, tam będzie link do tego wydarzenia. Do zobaczenia, dobrego prasowania.